Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Dzisiaj będzie krótki, bardzo krótki odcinek dla zmotoryzowanych. Nadchodzą wybory, więc dzieją się cuda. Ceny paliw spadają nam bardzo wyraźnie w Polsce. Tutaj właśnie co parę dni pojawia się nowy artykuł na bankier.pl, gdzie redaktorzy nie mogą wyjść z podziwu, patrząc na to, co się dzieje z cenami paliw. Podobno obecnie już są to okolice 6 zł, co jest dużym spadkiem w stosunku do tego, co było jeszcze kilka miesięcy temu. Natomiast dlaczego to jest dziwne? Dlatego, że z jednej strony mamy już VAT 23% na paliwo. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu ze względu na te różne tarcze tam covidowe czy wojenne mieliśmy obniżony VAT na paliwo do 8%. Natomiast teraz mamy VAT 23. To, co jest naprawdę ciekawe, to nie ten artykuł, tylko nawet jeszcze nie ten, to jest ten artykuł. Tutaj mamy, jak zobaczycie, cenę hurtową w Orlenie, to jest ten czerwona linia, i cenę giełdową z Londynu w złotówkach za tonę. W Orlenie mamy w złotówkach za 1000 metrów sześciennych. To są mniej więcej podobne tam wielkości, tak bardzo skorelowane ze sobą przynajmniej. Jak widzimy, ta odległość między nimi była w miarę stała. Oczywiście w okresach jakichś bardziej dynamicznych zmian ona się mogła zbliżać albo rozszerzać, ale ostatnio od tak stycznia mieliśmy w miarę tą odległość znów stałą, prawda? Jak popatrzymy na ostatnie kilka tygodni, mamy wzrost cen paliw na światowych rynkach, jednocześnie spadek cen paliw hurtowych na Orlenie. Podobno w detalu te spadki są jeszcze wyższe, tak jak tam było opisywane w innych artykułach na Bankierze. I dlaczego to jest dziwne? No bo ropa, jak popatrzymy sobie, to jest ropa WTI. Mamy kilka gatunków ropy, to jest jeden z tych popularniejszych, takich benchmarkowych. Nam rośnie od pewnego czasu. Ostatnie tam 2-3 miesiące to jest okres wzrostu cen ropy z 70 na 90 dolarów amerykańskich. A poza tym osłabia się jeszcze złotówka, więc koszt baryłki ropy wyrażony w złotówkach rośnie jeszcze bardziej. Tutaj macie wykres dolara do złotówki. Mieliśmy przez chwilę dolara po mniej więcej 4 złote jakieś 2 miesiące temu, 3 miesiące temu, coś koło tego.
A obecnie jest to prawie 10% drożej. Także ropa podrożała o 20%, dolar podrożał o 10%, a paliwa nie drożeją. Taka przedwyborcza promocja. Także korzystajcie, póki ceny są niskie. Zatankujcie do pełna, ile możecie, bo prędzej czy później pewnie Orlen będzie musiał te promocje sobie odbić. No i wtedy już tak tanio może nie będzie. Także jeśli nie wiedzieliście, jeśli nie zauważyliście tego fenomenu na stacjach, to teraz już wiecie. Korzystajcie póki można, to zaoszczędzicie pewnie z kilkadziesiąt złotych na jednym baku. A jak macie jakieś kanistry czy coś, żeby trochę tego paliwa zmagazynować na miesiąc czy dwa, no to już w ogóle kilka stówek może Wam zostanie w kieszeni. Także to tyle na dziś, taki krótki odcinek dla zmotoryzowanych. Z tej strony BandanaTrader. Trzymajcie się, cześć.